Go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
Carol Danvers, prodigal child of the Milky Way.
Nick Fury, my favorite one-eyed man of intrigue.
How goes it out there?
You know, cold, no air, space.
Captain Marvel. The Annihilator. You took everything from me. And now I'm returning the favor.
What is happening to me?
She's entangled our light-based powers.
So we switch places whenever we use them.
Strong theory.
You can absorb light.
I can see it.
And Kamala.
Who's Kamala?
Hi. She can turn light into physical matter, <laughs> which I have never heard of.
I could totally show you.
No! She's targeting every planet we call home. I would never choose to bring anybody into this.
You are not the only thing standing between this and the universe.
Oh my God, we're a team.
Higher.
Further. Faster.
Who's a good kitty, Goose?
Oh my God! I can't. Can you?
I got it.
Kawa na ławę, widzowie. Nasza droga film Marvels to porażka. I moi drodzy, mimo że ostatnimi czasy, kiedy nagrywałem z ich filmu, to powiedziałem, że mi się film podobał i dalej podtrzymuję, że tak jest. To dzisiaj w tym krótkim filmiku na YouTubie postanowiłem wyhaczyć kilka błędów, które ma film Marvels. Jest to on bardzo ciekawie zrobionym filmem, ponieważ przedstawia on nam aktorską wersję Kamali Khan, którą i w której to żeńskie postacie grają pierwsze skrzypce cały czas, nie? No i Monika, Kamala Khan oraz Carol muszą powstrzymać Dar-Benn, która chce przywrócić dla Hali podstawowe dobra naturalne. I to jest właśnie ten ciekawy wątek i przełamanie czwartej ściany, w której to postać teoretycznie dobra doprowadziła do zagłady niemal całej planety. Gwiazda jest umierająca, powietrza nie ma, a cała planeta cierpi właśnie suszę. Przez co przedstawiona jest nam Carol jako nie do końca dobrą, a ona jest protagonistką. I tutaj problem polega na tym, że mimo że ostatecznie Kapitan Marvel faktycznie przywraca gwiazdę do odpowiedniego stanu, to robi to dopiero po namowach Moniki w czasie, kiedy sama powinna do tego dojść. Czyli na początek pierwszym grzechem według mnie filmu Marvels jest głupkowata protagonistka. Jest ona tak głupia, że to Kamala i właśnie Monika muszą często myśleć za nią. Drugim problemem jest przedstawienie Kamali. Kamala generalnie jakby zawsze jest rozdarta między swoją rodzinę a ten. I choć w grach też tak było, to tam widać było, powiedzmy, podejście Kamali w odpowiedni sposób, nie? Tutaj ona robi to, podejmuje decyzję na dziką pałę. Czwarty problem to, że dziewczyny zamieniają się miejscami i muszą się na nowo uczyć swoich mocy. To jest bez sensu, bo jakby w takim wypadku zamienianie się jednoczesne tych postaci to równie szybko się pojawia, jak i znika. No i efekt tego jest po prostu no durny. Czwartym problemem i najgorszym chyba jaki widziałem jest Nick Fury. Nick Fury był znany jako taki totalny przekoks, który nawet bez broni bywa groźny, nie? A tutaj Powiedzmy, robi on cały czas uniki, zadaje głupie pytania, są żarty takie, no, czysto teoretyczne. Jest to tak głupio zrobiony film, że aż ciężko jest uwierzyć, że to przeszło przez fazę projekcyjną. Czy to w ogóle miało jakiegokolwiek reżysera? Bo ja śmiem wątpić, że to w ogóle miało jakiekolwiek podejście tego typu. Niestety, ale w tym wypadku reżyser musiał być po prostu, no nie wiem, no pijany, nie? I w tym wypadku mamy do czynienia nie tyle z filmem, co jest głupi, co z obsadą aktorską, co nie myśli, reżyserem, co chyba pisał pod wpływem alkoholu ten scenariusz. No i postaciami, które tak naprawdę niby myślą, ale są tak durne, że aż może głowa od nich odpaść, od ich głupoty. No bo macie coś takiego, że Kamala jest zamieniona z Carol i z Moniką, nie? To czy one nie wpadły naprawdę na to, że... Bo Carol na pewnym etapie chce się znowu zamienić z Kamalą, będąc w domu rodziców Kamali. Czy ona naprawdę nie wpadła na to, że skoro nas zamienia, gdy używamy jednocześnie mocy, to może wypadałoby zamienić się w ten sam właśnie sposób, czyli używając tej mocy? A ona próbuje się zamienić za wszelką cenę i taki jest to podnoszone do roli takiego dramatu, że przecież ojej, co ja pocznę, przecież ona wylądowała na hali, gdzie nie ma powietrza. No, wszystko fajnie, wszystko ładnie, pięknie, tylko że może wypadałoby, nie wiem, o tym jakoś powiedzieć, zakomunikować rodzicom Kamali, nie? No a tutaj takie, dobra, chuj, nie? Rezultat tego jest po prostu taki, że finalnie summa summarum Kamala jest tam przedstawiona jako taki balast, który niby tam jest potrzebna, ale z drugiej strony nie do końca. I na pewnym etapie dopiero Kapitan Marvel zaczyna ją traktować faktycznie jako członka grupy, bo choć wcześniej mówiła, że źle zaczęły swoją znajomość i muszą zacząć od nowa, tak prawda była taka, że Kamala jej do końca cały czas nie słuchała i non-stop lekceważyła jej rozkazy i decyzje. Zresztą ja bym się nie dziwił, bo rozkazy i decyzje Kapitan Marvel były durne i samolubne. Sama postać irytowała głównie, zamiast być postacią, z którą widz faktycznie będzie sympatyzował, do której będzie chciał podejść, nie? To mieliśmy irytującą protagonistkę, która musi naprawić błędy swojej przeszłości, nie? Że ojej, to moja wina, przeze mnie Hala jest tak, w takim, a nie innym stanie. To może, Karol, leć na tę halę i napraw swoje błędy, które tego. Ona wspomina wielokrotnie o wojnie domowej Kree, która pozbawiła zasobów naturalnych całą planetę. Jak na kogoś, kto w ogóle tam nie był od tamtego czasu, wie zaskakująco dużo o problemach tego świata. I prawda jest taka, że w takim wypadku Karol jest przedstawiona jako po prostu durna i samolubna. A w tym wypadku nie ma chyba większego grzechu niż irytująca protagonistka, nie? No bo sami rozumiecie, w momencie gdy... Czego wy byście oczekiwali od protagonistów? No, że będzie jakimś, nie wiem, przykładem, jakąś formą rozrywki, którą będziecie chcieli oglądać. A tutaj ja mówiłem, kiedy ona się pojawiała, nie? Ta Karol, to mówię, Boże, zejdź wreszcie z ekranu, Boże, pozbądźcie się jej na ten moment. Przynajmniej na chwilę zostawcie nas bez Kapitan Marvel, nie? I najlepsze jest to, że solowy film Kapitan Marvel nie był taką tragedią. A film Marvels, gdzie jest trójka bohaterek, z czego jedna jest nam nie do końca znana, a dwie z nich to praktycznie ikony Marvela, jedne z ikon, nie mówię, że ikoną Marvela jest Kapitan Marvel czy Miss Marvel, ale postacie, które w swoich serialach czy filmach były zagrane super, w filmie, gdzie zostały połączone, są po prostu durne, głupkowate, samolubne i tak dalej, nie? Jeszcze różnica między serialem Miss Marvel a Marvels jest taka, że Z tego co pamiętam, chyba brat Kamali, starszy, on był wielkim, uduchowionym człowiekiem, który cały czas się modlił. I się starał cały czas modlić. W tym czasie w filmie Marvel wychodzi on na takiego durnia, takiego ej, jakby, ej, ja jestem pierwszy raz w kosmosie, ej, to, ej, tamto, Kamala, patrz. A potem Fury mówi nawet, że jest zakaz filmowania. <laughs> Też ewakuacja za pomocą kotów, które są jednocześnie kosmitami. No, większej bzdury chyba wymyśleć nie mogli. Tak naprawdę mam wrażenie, że ten film został zrobiony na siłę. Więc jak widzicie, bohaterowie grają pierwsze skrzypce w tym, że w grzechach tego filmu. Drugim problemem są żarty, które są często nie na miejscu albo po prostu nieśmieszne. Powoduje to w tym momencie to, że oglądając Marvels próbujecie dojść do ładu i składu, poskładać sobie to wszystko w całość, a jednocześnie nie wybuchnąć gniewem, że ten film jest w takim, a nie innym stanie, nie? I na tę okoliczność próbujemy w tym momencie, żeby nasze szare komórki nie skakały w przepaść otępienia, tylko po prostu próbowały jakoś przebrnąć przez cały ten film i pocieszamy się, że być może do końca filmu nie będzie już gorzej, ale im dalej w las, tym sytuacja robi się tak zła, że no w pewnym momencie mamy wrażenie, że spotkali się głupci i głupszy. Dlaczego? Dlatego, że Dar-Benn jest najgorszą antagonistką, jaka istnieje. Jest to spowodowane w głównej mierze tym, że na pewnym etapie Monika stwierdza, że być może tak było, być może Karol odpowiada za to, co się stało z Halą i być może faktycznie nie bez powodu się gniewają, ale zasugerowała rozwiązanie, które dało się, tak jak to Kamala wtedy ujęła, rozwiązać pokojowo, rozwiązać bez rozlewu krwi. I co zabawne, Karol i Dar-Benn w tym momencie stwierdziły do siebie to samo, że to nie ich konflikt jest najważniejszy, a Hala jest najważniejsza. To, żeby uratować ją od zagłady, więc zgodziły się na sojusz między sobą. I jeśli już mieli powiedzieć, że Dar-Benn jest tak podstępna, że zdradzi ich, to powinna ich zdradzić w momencie, w którym no Carol zrobi to, co ona chciała, nie? Czyli przywróci gwiazdę do stanu, w którym była przed zagładą Hali, nie? Na tę okoliczność można było rozwiązać to w setki różnych sposobów, które dawałyby nam, widzom, o wiele lepsze takie o kurde, a jednak ona jest zła, nie? Ona nie chce, ona jednak nie kieruje się dobrym Hali, tylko jest samolubną, złą postacią, nie? Wtedy Dar-Benn byłaby dla nas o wiele głębszą osobą, o wiele głębszą postacią. A tak jest po prostu irytującym antagonistą. I tutaj to jest właśnie ciemna strona filmu Marvels. Przygłupi bohaterowie oraz jeszcze głupsza fabuła, która nie ma sensu. To jak Dar-Benn pozbawia atmosfery jedną planetę, to jest oczywiście mocne. Ale w momencie, gdy Kree zajęli inną planetę, żeby też odzyskać wodę, przecież ona nie odessała całego oceanu, a nie, przepraszam, przecież nie widzimy już więcej tej planety. No i też jeszcze ostatni temat, który poruszam, to, że Karol, aby doszło do pokoju i sojuszu z Ziemią, poślubiła księcia. No, ja pierdolę, jakie to durne, nie? To uwłacza honorowi Kapitan Marvel. Ogólnie można byłoby jeszcze wymieniać, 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 wymieniać. Błędów scenariuszowych jest tutaj masa. Postacie zostały kompletnie zhańbione i zwyzywane. Co prawda zakończenie jest otwarte, bo Monika finalnie się poświęca, żeby zamknąć inną rzeczywistość tam, gdzie jej miejsce. I w tym momencie Kapitan Marvel i Miss Marvel się jednoczą, żeby znaleźć ją. Ale wątpię, by powstał sequel Marvels. Bo Marvels było już sequelem serialu Miss Marvel i filmu Kapitan Marvel. Ale ten sequel praktycznie rozwalił sam siebie. Zmiażdżył się i zniszczył. To powoduje, że niestety nie będzie to miło się oglądało na ekranie i będzie, i jak wychodzicie z kina, to możecie być zachwyceni. Ale jak wrócicie do domu, to tak jak mnie narodzi się wam milion pytań związanych z głupotą tego filmu i tak naprawdę Nie będziecie mieli ochoty do tego filmu wracać. Disney, tak jak w przypadku Gwiezdnych Wojen, tak w przypadku Marvela, robi fikołek za fikołkiem i wątpię, że już będzie lepiej. Będzie tylko coraz gorzej. Także, no niestety, Iger się nie popisuje w roli lidera Disneya. Bo gdyby się popisał, to ten film byłby, myślę, zrobiony 3 razy lepiej. Ale mam wrażenie, że to była taka typowa zapchaj dziura dla Marvela, że ej, patrzcie, to są wasze ulubione postacie, niezależnie od tego, co zrobimy, czy zrobimy gówno, czy nie, to będziecie zachwyceni. No właśnie nie! Nie każdy będzie zachwycony, co udowadnia to, że ja się tylko sfrustrowałem po tym wszystkim, jak to głębiej przeanalizowałem. A wy? Jakie widzicie błędy filmu Marvels? I dajcie znać, czy taka krytyka wam odpowiada takich filmów. Ogólnie w moim filmie z recenzji film otrzymał ocenę 9 na 10 z powodu tego, co wtedy zauważyłem. Teraz zniżam tą ocenę do 4,5 na 10. Więc jak widzicie, jest to kompletna katastrofa. Ten film nie powinien w ogóle powstać. A jeśli już miałby powstać, to w innym powinien być, na nim prace powinny być dłużej i powinno to trochę inaczej wyglądać. Dziękuję i arrivederci. I oczywiście pora na reklamy. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Arkady Solskiego, w tym Krew Kamienia, Serce Lodu, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, follow na Instagramie, Twitchu. Trzymajcie się, hej, hej, papatki.